Ciężko się wstaje, co? O piątej.
Zaczynamy. Pierwszy dzień bloku z chirurgii, który potrwa miesiąc. Na szóstym roku wygląda to mniej więcej tak, że nie ma za bardzo seminariów, są już tylko części praktyczne. Już szkolimy się jako ci lekarze i podejrzewam, że podczas tego bloku zajęć będę głównie na bloku chirurgicznym. Generalnie wylosowała mi się jako pierwsza klinika chirurgii plastycznej. Ja wolałbym coś związanego bardziej z brzuchem, chirurgię ogólną, ale chirurgia plastyczna zawsze fajnie, chętnie poobserwuję, jak operuje się powieki i tego typu rzeczy. Do zobaczenia. Dzisiejszy dzień był trochę takim dniem organizacyjnym, tak jak każdy pierwszy dzień szkoły. Nie zmienia się to też na szóstym roku i zostaliśmy oprowadzeni po oddziale. Przedstawię nam podstawowe zasady, którymi będziemy się kierować. Jako że mam trochę czasu, pouczę się trochę w kawiarni. W kawiarni zamówiłem sobie cold brew i pouczyłem się trochę do leku, czyli lekarskiego egzaminu końcowego. Z dziewczyną obiecaliśmy sobie, że do lutego będziemy robić przynajmniej godzinę pytań dziennie, bez względu na to, ile będzie do roboty i jak zmęczeni będziemy. Jest to tyle fajne, że wzajemnie się motywujemy i nawet jeśli jedno będzie miało małego lenia, to to drugie szybko go zmotywuje do pracy. Skorzystałem więc z tego, że miałem wolną chwilę i odhaczyłem moją pulę pytań. Aktualnie siedemdziesiąt procent leku stanowią pytania z oficjalnej bazy i ich liczba to około trzy tysiące. No więc nie ma innego wyjścia, jak po prostu je robić w kółko i w kółko. Niektórym się to podoba, innym nie. Ja raczej jestem tego przeciwnikiem, ale taki już jest system i trzeba się do niego przystosować. Jeśli odpowiedziałem źle albo czegoś nie wiedziałem, to kopiuję uzasadnienie przytoczone w kursie do mojej strony w Notion. Korzystam z kursu Więcej niż lek i bardzo go sobie chwalę. I nie, nie jest to żadna płatna promocja. Generalnie, jeśli potrzebuję szybko znaleźć informacje na temat jakiejś choroby, a nie ma tego w kursie, używam do tego Perplexity. Przeszukuje ono najbardziej sprawdzone i popularne strony medyczne, w tym medycynę praktyczną, i zazwyczaj daje świetne opisy chorób, leczenia i objawów. Perplexity to kolejne narzędzie A I do, nazwijmy to, lepszego googlowania. Uważam, że świetnie sprawdza się na medycynie, bo na przykład ChatGPT nie daje już tak dobrych i sprawdzonych odpowiedzi, szczególnie na skomplikowane medyczne tematy. To ja się uczę, a wy oglądajcie dalej. Obiecuję, że nie będziesz się ze mnie śmiała. No dobra, jak nie będziesz się ze mnie śmiała, to dobrze. Skończyliśmy zajęcia. Wiedziałem. Wróciliśmy do domu. W międzyczasie zrobiliśmy zakupy, zjedliśmy obiadek, a teraz pora czas coś ugotować na najbliższe cztery dni tego pierwszego tygodnia zajęć. A Ania się cały czas ze mnie śmieje i wstaje to do filmu. Ale ja się nie przejmuję, bo wy jeśli to oglądacie, się ze mnie pewnie nie śmiejecie i wam się podoba i dacie teraz łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał. Jeśli kogoś interesuje, co będę gotował, to będę robił na obiad burrito na sześć najbliższych dni z przepisu policzonej szamy i na sześć najbliższych dni będę robił pieczoną owsiankę z malinami i bananem. Meal prepping na najbliższe sześć dni zakończony.
Mogę się pochwalić? O, a tu jeszcze owsianka. Planowałem, że zajmie mi to godzinę, a zajęło trzy. Tak to jest z tym planowaniem. W sumie dzisiaj pouczyłem się około półtorej godziny do leku. A w ogóle, gdybyście nie wiedzieli, to pod koniec szóstego roku albo w trakcie, nawet po piątym roku można napisać lek, czyli taki końcowy egzamin lekarski i on sprawia, że jesteście lekarzami. Jeśli skończyliście studia i zdacie lek, to jesteście lekarzami. Tak, taka historia. Troszeczkę dzisiaj posiedziałem na Instagramie, tak z pół godziny myślę. Mogłem nie siedzieć, ale nie było źle. Zobaczymy, co przyniesie jutro. Więc widzimy się zaraz. Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać w szpitalu lub na oddziale, ale musicie zrozumieć, że tam są pacjenci i lekarze, którzy pracują i niespecjalnie większość z nich chce być nagrywana albo żeby im przeszkadzano w pracy. Więc jeśli stanie się coś ciekawego, to na pewno wam o tym opowiem, <laughs> ale nie zawsze będę mógł to pokazać. Do zajęć mam jeszcze około pół godziny, zanim się przebiorę i tak dalej, to chwilę potrwa, więc wyjdę trochę wcześniej, ale generalnie dużym minusem w wielu szpitalach jest to, że nie ma tam takiego miejsca dla studentów, no bo szatnia jest spoko i nawet można sobie z czymś tam usiąść, tylko są tam ludzie i nie to, że ich nie lubię, bardzo lubię moich znajomych, ale jestem straszną gadułą i wiem, że po prostu jeśli pójdę do szatni od razu, to najprawdopodobniej nic nie zrobię. Dużo kawiarni szpitalnych jest otwartych dopiero od jakiejś ósmej, czyli no ósmej, dziewiątej nawet, czyli nie można przed zajęciami sobie pójść tam usiąść, a innego miejsca dla studentów, którzy przyszli wcześniej na zajęcia albo czekają na swoje zajęcia, po prostu nie ma, co jest lekko bez sensu. Zajęcia skończyłem koło dwunastej i pierwszy raz widziałem plastykę powiek, a nawet dwie plastyki. Generalnie luźna operacja, chociaż może mieć różne poważne powikłania, w tym nawet utratę wzroku. Taki zabieg wykonywany jest w sali zabiegowej, a nie na bloku operacyjnym. Chirurg w pierwszej kolejności obrysowuje markerem obie powieki, tak by wiedział, jaka dokładnie jest linia cięcia i żeby po operacji oczy i powieki były jak najbardziej symetryczne. Pacjent jest przytomny w trakcie całej operacji, leży tylko sobie z zamkniętymi oczami. Powieki ostrzykiwane są mieszanką lidokainy z adrenaliną. Ta pierwsza znieczula miejscowo dany obszar, natomiast adrenalina obkurcza naczynia i zmniejsza krwawienie podczas operacji. Dzięki temu chirurg uzyskuje dostęp do tkanki tłuszczowej, która powoduje problem z opadającymi powiekami. Nadmiar tego tłuszczu się usuwa i wszystko ładnie zaszywa. Trzeba tylko uważać, żeby nie przesadzić, bo jeśli wytnie się go za dużo, to oko może się zapadać. Podczas tej operacji bardzo ważne jest, żeby starannie zamknąć wszystkie krwawiące naczynia. Jeśli się tego nie zrobi, może powstać krwiak, który będzie naciskał nerw wzrokowy, co w konsekwencji może doprowadzić do utraty wzroku. A co do mojego dnia, po zajęciach pouczyłem się do leku i powtórzyłem trochę wiadomości z chirurgii, a wieczorem usiadłem do pisania skryptu na odcinek, który najprawdopodobniej pojawi się za tydzień. Polecam wam nim trochę fajnych aplikacji. Płynnie przechodzimy do czwartku. Od rana, jak zwykle kreatyna, witamina D i trochę kwasów omega trzy.
Jeśli jeszcze nie suplementujecie witaminy D, to pamiętajcie, że W H O zaleca młodzieży w wieku od jedenastu do osiemnastu lat między osiemset a dwa tysiące jednostek dziennie, szczególnie od października do kwietnia, gdy dostęp do słońca jest ograniczony. Natomiast osobom w wieku od osiemnastego do sześćdziesiątego piątego roku życia zaleca się całoroczną suplementację, jeśli nie są wystawione na działanie słońca przez co najmniej piętnaście minut dziennie. A tu, tu sobie jem bułkę.
Jest okropna pogoda. Pojechałem sobie do kawiarni, bo dzisiaj druga połowa grupy ma zajęcia i najprawdopodobniej pójdą na blok operacyjny.
Nie będę Wam za dużo mówił o tej książce, bo nagram o niej cały film, tak bardzo mi się spodobała. Tytuł brzmi jak najgorsza książka samorozwoju, <laughs> ale zaskoczyła mnie swoimi koncepcjami. Chociaż ma sporo typowo coachingowych elementów i to raczej w złym tego słowa znaczeniu, to ogólnie bardzo polecam. Znowu zanurkowałem w moje pytania. Jak widzicie, w jednym oknie mam otwarty kurs, a w drugim Notion. W sumie głównie robiłem pytania przez jakieś półtorej godziny. Czekał nas jeszcze spacer ze śliwką.
Niech wszyscy ludzie to zobaczą. W internecie. Śliwka, uśmiechnij się. Bardzo ładnie.
W domu usiadłem jeszcze do chirurgii i skorzystałem z prezentacji dostępnych w kursie Więcej niż lek. Aktualnie robię głównie graficzne notatki, bo zauważyłem, że to działa u mnie najlepiej. Naprawdę spróbujcie zmienić tekst na obrazki. Nasz mózg zapamiętuje je zdecydowanie lepiej. Na początku miałem sporo opory przed takim notowaniem i chciałem, żeby moje obrazki były ładne, śliczne, jak najlepsze. Właśnie dlatego zajmowało mi to zdecydowanie za dużo czasu i dałem sobie spokój. Dopiero kolejne książki o efektywnej nauce, które czytałem, przekonały mnie, że warto znowu dać szansę takiemu notowaniu. Tylko że z trochę innym podejściem. Generalnie chodzi o to, żeby te obrazki były brzydkie, bez sensu i co najważniejsze, wasze. W końcu one są dla was. Nikt nie ocenia ich pod kątem wykonania artystycznego. Najlepiej twórzcie proste grafiki i schematy. Używajcie dużo strzałek i linii zamiast słów. A, no i najważniejsze, starajcie się stworzyć jak najwięcej głupich skojarzeń, rysunków, a nawet historyjek. Spróbujcie tego, a nie pożałujecie. Dzięki temu bez problemu zdałem wszystko na piątym roku, a naprawdę nie uczyłem się jakoś super dużo. Oprócz tego przed przystąpieniem do prezentacji robię pytania z leku, które dotyczą tematu, żebym wiedział, na co zwrócić uwagę. Żeby jeszcze lepiej przygotować mój mózg do przyswojenia materiału, robię picture walk, o którym nawet nagrałem rolkę na Instagrama, do którego śledzenia zachęcam. Normalnie pewnie tworzyłbym pytania, żeby aktywnie wydobywać wiedzę, powtarzając dany temat, ale w sumie Więcej niż lek zrobił to już za mnie i pytania do tego tematu można znaleźć w kolejnych prezentacjach, dlatego postanowiłem nie tracić na to czasu. Po skończonej nauce staram się pod nosem opowiedzieć wszystko, czego się nauczyłem, tak jakbym tłumaczył to komuś, kto kompletnie nie wie nic o temacie. W ten sposób sprawdzam, ile zapamiętałem, a co najważniejsze, ile zrozumiałem i czy nie mam z niczym problemu.
No i dzisiaj ostatni dzień, piąteczek. Zleciało szybko. Mam nadzieję, że dzisiaj wejdę na salę operacyjną, mimo że nie udało się to w tym tygodniu, ale przede mną jeszcze tydzień na tym oddziale, więc jeśli nie dzisiaj, to na pewno w przyszłym tygodniu coś zobaczę.
No kto się tak cieszy? Kto się tak cieszy? Ojeju!
Wasz ulubiony youtuber wyskakuje już nawet z lodówki. W sumie minął pierwszy tydzień szóstego roku i ten nie był zbytnio emocjonujący. W sumie dobrze, chciałem nawet nie wstawiać tego vloga, patrząc na to, jak układały mi się zajęcia, bo dzisiaj też nie byłem na bloku operacyjnym. Natomiast może to i dobrze, bo w sieci panuje przekonanie, że te studia są nie wiadomo jak emocjonujące. Bywają takie tygodnie jak ten teraz, czyli w sumie, że nic się nie dzieje, nie ma nic ciekawego, nic czego powiedzmy nie widziałbym wcześniej. Okej, plastyki powiek nigdy wcześniej nie widziałem, ale liczyłem na to, że jednak wejdę na blok operacyjny. A ty robisz ducha, tak? <laughs> Braliśmy udział w Psim Przedszkolu, czyli serii szkoleń i socjalizacji dla psów do szóstego miesiąca życia. Gorąco polecam, jeśli macie szczeniaka. W opisie podlinkuję Wam behawiorystkę, która organizowała nasze szkolenie. Tutaj szybka przebitka na wieszanie prania, żeby nie było, że chodzę w brudnych ciuchach. A tak naprawdę chciałem się pochwalić moją nową koszulką Atletico na ten sezon, którą przywieźli mi rodzice z Madrytu. Też oboje byliśmy już potwornie zmęczeni, usiedliśmy wspólnie do naszej codziennej sesji pytań i w taki szalony sposób zakończyliśmy ten piątkowy wieczór. Jestem już w tym wieku, że nie wstydzę się przyznać. Poszedłem spać w piątek o dwudziestej drugiej i jestem z tego powodu szczęśliwy. Wreszcie sobota, siódma zero zero. Jeśli macie problem z wczesnym wstawaniem, załatwcie sobie psa. Działa lepiej niż każdy budzik. Mój budzik poszedł co prawda dalej spać, ale ja zająłem się swoimi sprawami. Musieliście czekać aż do soboty, żeby zobaczyć moje Notion, ale wcześniej nie pomyślałem, żeby nagrać, jak z niego korzystam. Wszystkie moje szablony są autorskie i można je spersonalizować. Chętnie się nimi podzielę w niedalekiej przyszłości, jak tylko trochę je dopracuję. Zacząłem od przeglądu statystyk moich nawyków z tego tygodnia. Muszę przyznać, że prezentują się one całkiem dobrze, oprócz pisania skryptu. To udało mi się zrobić tylko raz w tym tygodniu. Zaplanowałem, co mam dzisiaj do zrobienia i zabrałem się dokładnie tak, za pytania, <laughs> żeby mieć już odhaczone. Możecie też zobaczyć, jak korzystam z wyszukiwania informacji we wcześniej wspomnianym Perplexity. Po godzinnym bloku nauki przyszła pora na spacer, śniadanie i wreszcie trochę ćwiczeń, które zdecydowanie zaniedbałem w tym tygodniu. Jeszcze się chwilę potem pouczyłem, ale nie nagrałem tego, więc musicie mi uwierzyć na słowo. Jeszcze szybka wizyta w parku, żeby wymęczyć śliwkę, bo drugą część soboty spędziliśmy w kinie. Poszliśmy na wyczekiwaną od dawna drugą część Jokera.
Porozmawiajmy sobie trochę o najnowszym Jokerze. I wiem, jakie on ma oceny. I nie nastawiałem się na zbyt wiele, ale szczerze, bardzo mi się podobał. I czuję taki sam lekki niepokój po tej części, jak po części pierwszej. I mimo że część pierwsza podobała mi się bardzo, no w sumie jak wielu osobom, tak ta część, mimo że wielu się nie podobała, ja uważam ją za naprawdę bardzo, bardzo udaną. Po pierwsze, uwielbiam oglądać grę w tym filmie i także w innych filmach Joaquina Phoenixa. Uważam, że zrobił świetną robotę, mimo że miał mało dialogów i głównie odchylał się i palił papierosa, to bardzo mi się podobał w tym filmie. I uważam, że ten film był rozczarowujący. Jak głupio to nie zabrzmi, był rozczarowujący specjalnie. Mi to rozczarowanie się podobało. Podobało mi się, że na każdym, może nie na każdym, ale szczególnie od połowy tego filmu, reżyser budował widzu napięcie. Widz oczekiwał czegoś zupełnie innego i dostawał coś zupełnie innego. I spotykało się to z takim moim rozczarowaniem, ale podobało mi się to rozczarowanie. Podobało mi się, że ten film nie był taki, jak ja go sobie wymarzyłem. I może, może dlatego ma taką niską ocenę, bo po prostu ludziom się nie podobał i nie podobało im się to uczucie, że im się nie podobało, jak głupio by to nie brzmiało. Warto iść na nowego Jokera. Jeśli chodzi jeszcze o dzisiejszy dzień, to na pewno zajmę się jeszcze stworzeniem miniatury do odcinka, a jutro najprawdopodobniej, jeśli nie dzisiaj skończę skrypt, to jutro go dokończę i pewnie zmontuję ten film tak, żeby w poniedziałek się pojawił. Taką mam nadzieję. Oprócz tego oczywiście planuję się trochę pouczyć ym, i, i głównie pouczyć w sumie w poniedziałek to samo. Także <laughs> tak wygląda pierwszy tydzień na szóstym roku studiów medycznych. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego vloga, za poświęcony mi czas i <laughs> zapraszam do oglądania reszty moich filmów, do subskrybowania tego kanału. Jeśli taki format Wam się podoba, zostawcie lajka, dajcie mi o tym znać w komentarzu. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!